Stary, jakie dobre to piwko, nie? No. Kiełbasy już gotowe, stary? Ech, dobra, pójdę sprawdzić, czy te kiełbaski gotowe. Ło, stary, gotowe! To my steki dawaliśmy. A, stary, chodź! Mamy już to. Chodź. Chodź, zaraz sobie popijemy, nie? Ale na początku tutaj trzeba... No. Proszę. Mamy cztery steki. Stary! Mamy cztery steki. Dwa dla ciebie. Dwa dla mnie. Yummy. No stary, jakie dobre. No.